Ciakra, ciakram, niezbyt dobrze spolszczoną nazwą, a najczęściej niestety używaną jest słowo czakra czy czakram. Niezbyt szczęśliwie, dlatego że spolszczoną z języka angielskiego, w którym chociażby nie ma literki ci. Natomiast w oryginalnym zapisie, w oryginalnym języku, czyli w sanskrycie, mamy słowo ciakra. Więc dlaczego, skoro w języku polskim mamy taką literkę, no dlaczego nie używać tej nazwy w jej oryginalnym brzmieniu? Czyli ciakra, ciakram, ciakramy. Na wschodzie nie mówi się, że ktoś praktykuje oczyszczanie ciakramów, bardziej mówi się, że ktoś praktykuje laja jogę. Jako że laja joga jest taką formą, ścieżką duchowego rozwoju, w którym duży nacisk kładzie się właśnie na rozwijanie, oczyszczanie ciakr, ciakramów. Laja joga jest taką, można powiedzieć, ścieżką oczyszczania ciakramów, ścieżką rozwijania ciakramów, rozpuszczania różnego rodzaju negatywności, które na ciakrach, ciakramach osiadają. Czym taka ciakra jest? Według Laja Jogi, w tych bardziej wedyjskich kanonach, ciakra to nic innego jak organ duszy. Organ duszy, której częścią jesteśmy. Tak jak fizyczne ciało ma swoje organy do normalnego funkcjonowania, serce, nerki, trzustka, pęcherz moczowy, tak samo dusza też ma organy. Oczywiście są to dużo bardziej rozwinięte, bardziej subtelne, energetyczne organy, ale tak czy siak są to organy duszy. Nie są to miejsca, które faktycznie gdzieś w ciele fizycznym występują, ale są to miejsca, które jakby kontrolują pewne nasze, bardziej pokrywają się, można powiedzieć, z występowaniem pewnych ważnych splotów nerwowych w ciele. No, splot sakralny, splot słoneczny, splot kardialny, no, cały splot nerwowy wewnątrz głowy. I te ciakry, organy duszy jakby nadzorują, kontrolują pracę tych organów, a poprzez nie właśnie mają wpływ na funkcjonowanie całego naszego organizmu, całej naszej psychiki, umysłu i tak dalej. Więc niejako kontrolują w pewnym sensie nadzorują, zarządzają całym tym, można powiedzieć, skafandrem energetycznym, którym jest nasze ciało, skafandrem biologicznym.
Ćakramy najczęściej wyobraża się tak symbolicznie jako kwiaty lotosu. O, ładne, takie trójwymiarowe, przestrzenne kwiaty lotosu. Najczęściej wyobraża się je, jako że kwiaty lotosu mogą mieć różne ilości płatków, a te ciakry właśnie mają różne ilości płatków, płateczków. No, ciakra jest takim organem, który wyrasta z pewnego punktu, tak zwane bindu, z jednego punktu wyrasta. No, tak jakby wokół tego punktu jest taki wieniec, można powiedzieć właśnie dala, wieniec, no, na której są różne węzły energetyczne. No, symbolicznie mówimy o płatkach. Jak symbolicznie przedstawiamy obraz kwiatu lotosu, czyli naszej ciakry, no mamy właśnie, no dajmy na to tutaj 10 palców, to 10 płatków, na przykład ciakra, która ma 10 płatków. No każdy jest tak jakby węzłem energetycznym, no, który wpływa do ciakry. O. No tak w Laja Jodze mówi się o 7 podstawowych ciakrach, 7 podstawowych lotosach, no, podstawowych, ale nie jedynych. No, jest ich znacznie więcej. Ale tak zwykle do procesu oczyszczania, takiego podstawowego rozwoju używa się 7 głównych podstawowych lotosów ciakr. I tak na przykład miejsce, na którym siedzimy, miejsce podstawy kręgosłupa, punkt między łonem a odbytem, miejsce bioder, miejsce występowania ciakry lotosu, który ma 4 płatki. Jakby 4 kanały energii z planu duszy jakby spływały, tak jakby występowały w tym organie. Potem nieco wyżej, jeszcze pod pępkiem, mniej więcej 2 palce poniżej pępka, mamy obszar, w którym występuje kolejna ciakra, no, która ma z kolei 6 ładnych płatków. Kwiat lotosu o 6 płatkach. Potem nieco wyżej, no, ponad pępkiem, bardziej w górnej części brzucha, no, takie miękkie miejsce, splot solarny, no, z kolei obszar, w którym występuje ciakra lotos o 10 płateczkach. No właśnie taki 10 płatków. Z kolei nieco wyżej, no, wewnątrz klatki piersiowej, no, mniej więcej tam, gdzie powietrze wchodzi do płuc w środku, mamy tak jakby obszar tutaj, gdzie występuje lotos o 12 płatkach. 12 płatków, 12 jakby strumieni energii, który spotyka się w tym miejscu. 12 strumieni energii, którymi energia z planu duszy, no, spływa do tego miejsca.
Kolejne miejsce, tak jakby obszar naszej szyi, bardziej podstawa szyi, tam gdzie kończy się tułów, a zaczyna szyja, obszar, w którym występuje kolejna ciakra. No, tym razem 16-płatkowa ciakra, 16-płatkowy lotos. Piąty. Szósty z kolei lotos, tak jakby we wnętrzu naszej głowy, mniej więcej na wysokości brwi. Obszar, w którym występuje lotosik o dwóch płatkach. Więc jest to tylko, mówimy, taki podstawowy lotos całego systemu lotosików wewnątrz głowy, bo mamy tu i sześciopłatkowy ponad, mamy 16-płatkowy lotosik nieco wyżej, mamy 96-płatkowy lotosik i mamy jeszcze 100-płatkowy lotosik wewnątrz głowy, więc mamy tutaj jakby cały system różnego rodzaju ciakr, cały system różnego rodzaju węzłów energetycznych. Natomiast lotos o dwóch płatkach jest tak jakby tym podstawowym lotosem, o którym się zwykle zajmujemy, jeśli oczyszczamy ten lotos jako podstawową praktykę. No i ponad głową, jak sobie trochę wyciągniemy dłonie nieco ponad wyżej, proste, tam gdzie się spotkają dłonie ponad głową, jest to mniej więcej obszar występowania lotosu, który ma 1000 płatków. Mówimy lotos duszy, lotos wyższej jaźni. No i tak oto buduje nam się ładny obraz, jak jakby wewnętrznego ogrodu. No też tak ładnie mówi się o Laja Jodze, że jest to nauka o kwiatach duszy. Patrzymy tak jakby wewnątrz kwiat o 4 płatkach, 6, 10, 12, 16, 2 i 1000 płatków. Mamy tak jakby ładny, podstawowy obraz, można powiedzieć symbolicznie anatomiczny naszej, no właściwie duszy, której częścią jesteśmy. Praca Laja Jogina jest taka trochę porównywalna do pracy ogrodnika. Ogrodnika, który musi dbać o ten ogród duchowy, żeby on bardziej przypominał piękny ogród, gdzie kwiaty ładnie rozwijają się, wzrastają, owocują, a nie ugór. Tym się zajmuje Laja Joga, oczyszczaniem tych różnych chwastów, które zachwaszczają ogród naszej duszy, czyli symbolicznie mówimy różnego rodzaju negatywności, które jakby przyklejają się do lotosów, zanieczyszczają je. Jakby oczyszczamy tak jakby wnętrze, ogród z tych chwastów, ale też stwarzamy pewnego rodzaju aurę do tego otoczenie, żeby te kwiaty mogły się pięknie rozwijać. No i tym się Laja Joga zajmuje, oczyszczaniem przede wszystkim, przygotowywaniem tego ogrodu, oczyszczaniem, żeby kwiaty w końcu w pełni mogły się rozwinąć.
Kwiat się rozwija, ładnie, oczyszczony, otwiera swoje pąki, znaczy, że strumienie energii jest tak jakby, z którymi płynie energia z duszy, jest coraz bardziej oczyszczona, coraz bardziej swobodnie płynie i w danym miejscu, że tak powiem, energia z planu duszy zaczyna się pięknie manifestować na zewnątrz, co widać w naszym zachowaniu, w naszym charakterze, różnego rodzaju moce zaczynamy przejawiać, moce psychiczne, moce duchowe. Niektórzy mówią, że mają otwarte ciakry, są oczyszczeni, a nie przejawiają tych, że tak powiem, cech, właściwości, które związane są akurat z danymi poszczególnymi kanałami energii czy tam płatkami. Jeśli tego nie przejawiają, znaczy albo nie mają pojęcia o tym, czym jest ciakra tak naprawdę, czym jest rozwój ciakry, albo po prostu kłamią. No i jak w skrócie można powiedzieć, tym się na Laja Jodze zajmujemy. Oczyszczaniem ciakr, otwieraniem ciakr różnymi praktykami jogicznymi, chociażby praca z dźwiękiem, z mantrą, różnymi dźwiękami, które oczyszczają raz, że całe kwiaty lotosów, dwa, że poszczególne płateczki, no, praca z różnego rodzaju wizualizacjami, symbolami jogicznymi, no, przekazanymi przez różnych świętych mistrzów, proroków, no, Laja Jogi. Także jak masz ochotę popraktykować głębiej z ciakrami, oczyszczać ciakry, czy wejść głębiej w zagadnienia związanego z różnego rodzaju energiami w ciakrach, ich rozwijaniem, to zapraszam na treningi Laja Jogi. Wszystkie informacje, dane kontaktowe, e-mail, telefon znajdziesz najprawdopodobniej pod filmem. Dziękuję serdecznie i zapraszam. Namaskaram.